Zamek Czocha zachwyca nie tylko swoim wyglądem, ale i atmosferą pełną legend, sekretów i duchów. Obecnie prawie 2/3 powierzchni zamku zajmuje hotel. Można tu wynająć pokoje w różnych standardach, ale szczególnie polecamy te tematyczne, na przykład pokój rycerski, który przenosi gości w klimat dawnych epok. Teren hotelu jest pięknie zaaranżowany, a choć wnętrza nie zawsze są w pełni oryginalne, urządzono je ze smakiem, nawiązując do średniowiecza. Zamek można zwiedzać z przewodnikiem. Jeśli chcecie naprawdę poczuć obecność ostatnich właścicieli, polecamy nocne zwiedzanie, które odbywa się od godziny 22 do 1 w nocy. W czasie tej wyjątkowej wyprawy przejdziecie aż 3 trasy, które zaprowadzą Was do tajnych pomieszczeń, mrocznych piwnic, sali tortur, a także wąskich, kręconych schodów. Jednym z najbardziej przerażających miejsc jest studnia niewiernych żon. Według legend wrzucano tam kobiety, które zawiodły zaufanie swoich mężów. Ich niespokojne dusze podobno do dziś błąkają się po zamkowych korytarzach, bo nocne zwiedzanie to także spotkanie z prawdziwymi duchami. Zmory, cienie i tajemnicze postacie czają się w zakamarkach zamku, tworząc niesamowity, mroczny klimat, który na długo pozostaje w pamięci.